Dadzą znać, kiedy mamy mówić.
Damy, damy.
Już co to sami sobie wymyślimy, ale kiedy to Państwo?
To jeszcze ja poproszę o spojrzenie, zanim.
Możemy? Tak. Tak? Możemy.
Może. Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj Konfederacja przedstawia swoich kandydatów w prawyborach prezydenckich. To będą pierwsze takie prawybory w Polsce po roku 89, czyli w ogóle pierwsze prawybory przed wyborami prezydenckimi. Proszę Państwa, 1 250 000 Polaków oddało głos w październikowych wyborach na Konfederację. To największy sukces, jeśli chodzi o liczby ideowej prawicy w Polsce, również po roku 89 od 30 lat. I dzisiaj ci wyborcy oczekują od nas wystawienia najlepszego kandydata na prezydenta, takiego, który będzie mógł się bić, mógł walczyć, rywalizować w wyborach prezydenckich o to, żeby już w połowie przyszłego roku, żeby już w wakacje 2020 roku właśnie w tym pałacu, który za nami stoi, zamieszkać, żeby zacząć sprawować funkcję prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Szanowni Państwo, te prawybory to tak naprawdę największa też debata, największe przedstawienie możliwych opcji na ideowej prawicy w ciągu ostatnich lat. Tego oczekiwali od nas Polacy i dzisiaj to realizujemy. Mamy dziewięcioro kandydatów w prawyborach prezydenckich. Spośród tych osób, które zaprosiliśmy do udziału w tych prawyborach, właśnie dziewięcioro odpowiedziało pozytywnie, zgodziło się i tych dziewięcioro osób będzie rywalizować na zjazdach, które odbędą się w grudniu i w styczniu w przeciągu najbliższych tygodni i miesięcy. Więcej o tym, jak będzie wyglądała ta rywalizacja, jak będą wyglądały te prawybory ideowej prawicy, które organizuje Konfederacja, o tym opowiedzą koledzy. Witold Tumanowicz, tak. Najpierw Witold Tumanowicz.
Witam bardzo serdecznie. Zostałem wyznaczony na przewodniczącego Centralnej Komisji Prawyborczej. Chcę powiedzieć, że jeśli chodzi o to, że tutaj pan poseł Robert Winnicki opowiedział, że to będą pierwsze prawybory. Oczywiście my zdajemy sobie sprawę, że w Platformie Obywatelskiej już takie prawybory miały miejsce, natomiast nasze prawybory będą pierwszymi, które są otwarte na naszych sympatyków. Nie będą tylko i wyłącznie działacze naszych partii mogli głosować. Tak naprawdę każdy sympatyk będzie mógł się zarejestrować. Natomiast przejdę teraz do odczytania 9 nazwisk, które będą startować w tychże prawyborach.
Jako pierwszy Konrad Berkowicz, polityk i informatyk, poseł na Sejm RP dziewiątej kadencji, wiceprezes partii Korwin, członek Rady Liderów Konfederacji. Krzysztof Bosak, polityk i działacz społeczny, poseł na Sejm RP dziewiątej kadencji, wiceprezes partii Ruch Narodowy, członek Rady Liderów Konfederacji, prezes Młodzieży Wszechpolskiej w latach 2005-2006. Grzegorz Braun, reżyser, scenarzysta, nauczyciel akademicki, publicysta i polityk. Kandydat w wyborach prezydenckich w 2015 roku, poseł na Sejm dziewiątej kadencji, prezes partii Korona, członek Rady Liderów Konfederacji. Artur Dziambor, polityk, nauczyciel i przedsiębiorca. Poseł na Sejm dziewiątej kadencji, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży, wiceprezes partii Korwin. Janusz Korwin-Mikke, polityk i publicysta, kandydat w wyborach prezydenckich, w wyborach 95, 2000, 2005, 2010 i 2015 roku. Poseł na Sejm pierwszej i dziewiątej kadencji. Poseł do Parlamentu Europejskiego 13 kadencji, prezes partii Korwin, członek Rady Liderów Konfederacji. Paweł Skutecki, polityk i dziennikarz, poseł na Sejm ósmej kadencji, lider ruchów prorodzinnych. Krzysztof Tołwiński, samorządowiec i rolnik. W 2007 minister Skarbu Państwa, poseł na Sejm szóstej kadencji. Jacek Wilk, polityk, adwokat i ekonomista, kandydat w wyborach prezydenckich w 2015 roku, poseł na Sejm RP ósmej kadencji, członek prezydium partii Korwin. Oraz Magdalena Ziętek-Wielomska, prawnik i filozof, publicystka, autorka książek naukowych. Są to kandydaci, którzy wyrazili chęć, odpowiedzieli pozytywnie na zaproszenie ze strony Konfederacji do udziału w tychże prawyborach. Myśmy wysłali tych zaproszeń ponad 20 do różnych osób, do liderów, do autorytetów, także z osób spoza Konfederacji. Te osoby odpowiedziały pozytywnie na nasze zaproszenie. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że w gronie tychże mamy trzy nazwiska, które już w wyborach na prezydenta brały udział, więc mamy grono doświadczonych oraz energicznych liderów. Będzie z czego wybierać. O procedurze dodatkowej prawyborczej, o tym, kto może się zarejestrować na te prawybory, opowie członek prawyborczej komisji Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, regulamin bardzo precyzyjnie określa całą procedurę i regulamin jest dostępny na stronie konfederacja.net/prawybory i polecam uwadze Państwu ten dokument. Nad całością prawyborów będzie czuwała trzyosobowa Centralna Komisja Wyborcza. W prawyborach będą mogły głosować osoby, pełnoletni Polacy mieszkający w Polsce, którzy powinni zarejestrować się właśnie poprzez stronę konfederacja.net/prawybory. Wybory odbędą się w 16 zjazdach wojewódzkich. Pierwszy taki zjazd odbędzie się 7 grudnia w województwie podlaskim, ostatni 12 stycznia w województwie lubuskim. Ostatni zjazd wyborczy poprzedzi końcowy akord w postaci warszawskiego zjazdu elektorów i osoby, które będą chciały zagłosować, powinny również przelać 30 zł, wykupić jak gdyby ten głos, prawo głosu i proces rejestracji dla danego zjazdu wojewódzkiego będzie kończył się na 3 dni przed terminem tego zjazdu. Co jest ważne, każdy z dorosłych Polaków będzie mógł zagłosować tylko raz w dowolnym, wybranym przez siebie zjeździe wojewódzkim. Końcowy akord będzie polegał na głosowaniu przez elektorów wyznaczonych przez kandydatów w liczbie proporcjonalnej do uzyskanych głosów na poszczególnych zjazdach wojewódzkich. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, by obserwować przebieg tych wyborów, zapoznać się ze szczegółami zasad i regulaminu. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Tak, jeżeli można. Czy już 7 grudnia będzie można obserwować debatę kandydatów w internecie między innymi, albo gdzie, w jaki sposób będzie można się zapoznać z programem, który będzie przedstawiany?
Zdecydowanie każdy z kandydatów będzie miał okazję do tego, żeby prezentować swoje wizję swojej prezydentury potencjalnej. Na tych zjazdach będą wyznaczony czas na to, aby te prezentacje swoich poglądów móc wygłosić. Cały kalendarz prawyborów jest zorganizowany w taki sposób, by każdy kandydat miał fizyczną możliwość pojawienia się na każdym zjeździe, w każdym województwie. Dlatego też rozumiem, że każda osoba, która będzie chciała zagłosować, będzie mogła się zapoznać z poglądami kandydata, zapoznać się z jego wizją.
Na jaki wynik Państwo liczą wstępnie, biorąc pod uwagę chociażby tendencje w ostatnich sondażach?
Czy to jest na pewno ważna rzecz? Wielu publicystów mówi o tym, że to właśnie wyborcy Konfederacji zadecydują, kto zasiądzie w Pałacu Prezydenckim. Mamy nadzieję, że zadecydują w taki sposób, że będzie to właśnie kandydat, który wygra te prawybory. Dziękuję, jeśli nie ma pytań. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.